Są dwa sposoby poprawiania systemu emerytalnego przez państwo. Po pierwsze, podwyższanie wieku emerytalnego, po drugie, obniżanie wysokości emerytury. I są na to dwa sposoby. Jeden jest taki, że rząd mówi, że właśnie to zrobi. A drugi jest taki, że rząd udaje, że tego nie zrobi. Myśmy wybrali w 1999 roku system drugi. Zamiast powiedzieć ludziom, że będą musieli pracować dłużej, a emerytury będą mieli niższe od ich rodziców i dziadków, powiedzieliśmy, że robimy reformę, żeby emerytury mogły być wyższe. No i dzisiaj właśnie się okazuje, że one wyższe nie będą, będą niższe, a pracować musimy dłużej. Winę jednak za to przerzucamy na OFE, a nie na pana premiera Buzka, który tę reformę wprowadzał. I o to właśnie chodziło. Martwić się będą następcy. Dzisiaj przy średniej pensji 2,5 tysiąca netto pracodawca w sumie musi zapłacić 4300. 1800 zabiera państwo. Więc młodzi ludzie mówią całkiem słusznie, nie stać nas na wychowywanie dzieci, nie stać nas na oszczędzanie. Jak zmienimy te proporcje i ich praca nie będzie tak opodatkowana jak dziś, to będziemy ich mogli zachęcać do tego, żeby oszczędzali prywatnie, mówiąc im, będziecie mieli niskie emerytury, bardzo niskie emerytury. Niestety dziś w debacie o OFE rząd z OFE prześciga się w argumentacji, z którego systemu emerytury będą wyższe. Więc proszę się rządu i zwolenników OFE zapytać, wyższe od czego? Widziałem ostatnio taki fajny viral z Markiem Konradem, na którym jest podpis. Tyle masz oszczędności, ile schowasz przed rządem. Więc trzeba starać się jak najmniejsze płacić podatki, które Rostowski przejada po to, żeby mieć jak najwięcej do tego, żeby oszczędzać prywatnie. Dlatego różnego rodzaju elastyczne formy pracy oparte na kodeksie cywilnym są o wiele lepsze od umów opartych na kodeksie pracy, bo te drugie powodują, że mniej mamy w kieszeni, mniej mamy na prywatne oszczędzanie, czyli że będziemy mieli niższe emerytury. Bo jak rząd mówi, że zabierze, to zabierze, ale jak mówi, że da, to mówi.